chodziły dotychczas do przedszkola. I jeszcze taka nowina jedna. Myślę, że po informacjach, które przekazały nam jednostki samorządu terytorialnego, organy prowadzące, chcę Państwu powiedzieć, że w jednej z gmin tutejszego powiatu, Mirosławiec, współczynnik procentowy odsetek dzieci urodzonych w 2005 roku, czyli tych, które właściwie mając 6 lat, już ich rodzice wyrazili wolę posłania ich do pierwszej klasy, to przeszło 90%. Także to jest ogromny sukces i oczywiście zasługa wszystkich nauczycieli, rodziców, organu prowadzącego. Także serdecznie tutaj z tej strony dziękuję za zaangażowanie. Powiat wałecki też ma duży współczynnik, 25. Ogólnie wszystkie gminy to jest więcej niż średnia krajowa, która wynosi 20% i nasza średnia wojewódzka 20,5 na dzień dzisiejszy. Proszę Państwa, no i jeszcze jedna refleksja, która kojarzy mi się z 1 września. I kojarzyć się będzie Wam, młodzi obywatele naszej ojczyzny, na pewno przez długie lata, myślę, że do końca życia, z jedną ważną datą, znaczy jest ważną datą, bo jest to dzień, w którym w 1939 roku wasi koledzy nie mogli rozpocząć nauki, ponieważ towarzyszyły temu dniu naloty samolotów, wybuchy i dalszy ciąg wydarzeń tragicznie rozpoczynał się właśnie w tym dniu zamiast roku szkolnego. To rozpoczęcie II wojny światowej i dzisiaj będziemy, myślę, że z całym szacunkiem, odpowiedzialnością i refleksją pamiętać również o tej dacie. Prosiłabym o powstanie i minutą ciszy uczcijmy pamięć ofiar II wojny światowej. Dziękuję bardzo. Żeby przejść do dalszej części, myślę, że mogę w tej chwili ogłosić uroczyście, że rok szkolny 2011-2012 na obszarze województwa zachodniopomorskiego uważam za otwarty i w tym nowym roku szkolnym poproszę o zabranie głosu pana starostę.
Proszę Państwa, oczywiście się pomyliłem. Sądzę, że pani kurator mi wybaczy. Nie pierwszy wizytator, tylko pierwszy zachodniopomorski wicekurator oświaty. Przepraszam bardzo, ale ostatnio miałem cały czas do czynienia z wizytatorami, więc dlatego ta pomyłka. Przepraszam.
Dziękuję bardzo. Dziękuję pani kurator. Szanowni Państwo, Pani Marszałek, Panowie Posłowie, Panie Wojewodo, Panie Marszałku, Ekscelencjo, drodzy goście, drodzy uczniowie. Spotykamy się dzisiaj na wojewódzkiej inauguracji nowego roku szkolnego 2011-2012. Jest mi bardzo miło gościć w progach zespołu szkół nr 1 w Wałczu tak zacnych gości. Wybór powiatu wałeckiego i szkoły ponadgimnazjalnej to duże wyróżnienie. Dzisiejsza uroczystość odbywa się, tak jak już powiedział pan dyrektor w swoim wystąpieniu, w zespole szkół nr 1, ale na ten zespół składają się trzy szkoły. Liceum Ogólnokształcące imieniem Kazimierza Wielkiego, Szkoły Mistrzostwa Sportowego oraz Gimnazjum Sportowego. Powiat wałecki nie jest dużym powiatem. Na obszarze ponad 1400 km² zamieszkuje 55 tysięcy mieszkańców. Do wszystkich typów szkół, 16 podstawowych, 9 gimnazjów i 5 szkół ponadgimnazjalnych uczęszcza około 8 tysięcy uczniów. W tym w szkołach ponadgimnazjalnych ta liczba wynosi 2400 uczniów. I uczy w tych szkołach, w szkołach ponadgimnazjalnych 245 nauczycieli. W większości z nich to nauczyciele dyplomowani. A jak wyglądają nabory do tych szkół, bo przecież tyle niepokojów w całej Polsce, mówi się, że jest wielki niż, że będzie brakować uczniów w naszych szkołach. Myślę, że jest to na niezłym poziomie. Jest to porównywalne, jeżeli chodzi o powiat wałecki, jest to porównywalne z naborami z roku 2010-2011. Do pierwszych klas szkół ponadgimnazjalnych zostało przyjętych 750 uczniów, w tym spoza powiatu wałeckiego 85 uczniów i wiem, że jeszcze nadal są nabory, bo jeszcze są uczniowie niezdecydowani i myślę, że ta liczba się zdecydowanie zwiększy.
Gdybyśmy zechcieli spojrzeć na mapę inwestycji oświatowych w powiecie wałeckim, to właściwie nie ma szkoły, która nie byłaby zmodernizowana lub jest w trakcie. Nie ma szkoły, która nie miałaby nowoczesnego boiska sportowego do realizacji zajęć z wychowania fizycznego we wszystkich typach szkół w całym powiecie. Serce się cieszy, że tak duży postęp przez te lata został zrobiony. Szkoły ponadgimnazjalne w ciągu kilku lat zainwestowały kilkadziesiąt milionów złotych. I ten proces nadal trwa. Szanowni Państwo, jesteśmy w szkole, która kultywuje tradycję kolegium jezuickiego założonego w 1665 roku i o tym powiedział już pan dyrektor. Też wspomniał, że w XVIII wieku osiągnęła tak wysoki poziom nauczania, że zaczęto ją nazywać Atenami Wałeckimi. Szkoła od początku istnienia była modernizowana. Przykładem jest aula szkolna o wystroju barokowym. Szkoła przez ponad 300 lat swojego istnienia była szkołą wiodącą w naszym regionie. Tak jak już wcześniej wspomniałem, w skład zespołu szkół nr 1 obok już wspomnianego Liceum Ogólnokształcącego imieniem Kazimierza Wielkiego wchodzi również Szkoła Mistrzostwa Sportowego w wioślarstwie kobiet i w kajakarstwie kobiet i mężczyzn, która powstała w 1976 roku i jest najstarszą tego typu placówką w Polsce. Uczniowie i absolwenci tej szkoły odnoszą wiele sukcesów na Mistrzostwach Świata i olimpiadach. Uczniowie Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Wałczu stanowili i stanowią trzon reprezentacji juniorów uprawianych przez siebie dyscyplinach. Jaką rolę odegrała w swojej 30-letniej działalności Szkoła Mistrzostwa Sportowego, niech świadczą tylko niektóre jej sukcesy. O tym już wspomniał także dyrektor, między innymi wychowała 17 olimpijczyków, którzy wywalczyli 2 medale srebrne w mistrzostwach na olimpiadach, a w Mistrzostwach Świata i Europy seniorów łącznie 44 medale. Natomiast w Mistrzostwach Świata i Europy juniorów w sumie 77 medali. Cennym osiągnięciem tej szkoły jest to, że stworzono unikatowe warunki do łączenia nauki ze sportem. A że tak jest, to niech posłużą dane z ostatniego egzaminu maturalnego, gdzie absolwenci Liceum Ogólnokształcącego i Szkoły Mistrzostwa Sportowego, a więc sportowców, którzy ciężko pracują, uzyskali wynik 100%. I chciałbym, żeby to było też w następnych latach.
Przed nami jest jeszcze jedno wielkie zadanie do zrealizowania. To jest budowa hali sportowej na potrzeby tej szkoły i Szkoły Mistrzostwa Sportowego. Mamy już pozwolenia na budowę, teraz czekamy na duże pieniążki i mam nadzieję, że ziści się to marzenie przede wszystkim tej szkoły i tych tutaj uczniów i absolwentów, którzy tą szkołę ukończyli. Szanowni Państwo, pozwoliłem sobie przedstawić część działań na rzecz oświaty powiatu wałeckiego i mogę zapewnić, że nauka w naszych szkołach to świetny wybór i doskonała inwestycja w przyszłość dla każdego młodego człowieka. A oświata i wychowanie młodego pokolenia to jedno z priorytetowych zadań naszego powiatu. Naszym celem strategicznym jest stworzenie w powiecie silnego centrum edukacyjnego o znaczeniu ponadregionalnym we współpracy z Państwową Wyższą Szkołą Zawodową w Wałczu. I wierzę głęboko, że nam się to uda. Szanowni Państwo, w dniu inauguracji roku szkolnego 2011-2012 kieruję serdeczne życzenia wszelkiej pomyślności, wszelkiego dobra dla pedagogów, pracowników obsługi administracyjnej szkół, młodzieży i jej rodziców. Uczniom i ich rodzicom życzę wytrwałości w wypełnianiu trudnych obowiązków, w zdobywaniu wiedzy oraz wielu radości i dumy z osiągnięć swych dzieci. Gronu pedagogicznemu życzę stabilizacji i sukcesów zawodowych. Wszystkiego dobrego w nowym roku szkolnym. Dziękuję.
Bardzo proszę o zabranie głosu panią Dorotę Samsonowicz, przedstawiciel Ministerstwa Edukacji Narodowej.
Dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że mogę tak wspaniałej i pięknej szkole gościć. Przeczytam jako przedstawiciel Ministerstwa Edukacji, przeczytam list od pani minister Katarzyny Hall. Drodzy uczniowie i rodzice, szanowni dyrektorzy i nauczyciele, drodzy pracownicy oświaty. Po dwumiesięcznym wakacyjnym odpoczynku wracacie do szkoły pełni energii i zapału do pracy. Przed wami nowy rok szkolny. Rok, w którym czekają nas zadania związane z kolejnym etapem wprowadzenia zmian programowych do trzecich klas szkół podstawowych i gimnazjów. Będzie to również kolejny rok upowszechniania edukacji przedszkolnej oraz obniżania wieku rozpoczynania nauki w szkole. Nowy rok szkolny to także kontynuacja wielu dotychczasowych działań.
Będziemy więc nadal realizować program Radosna Szkoła, dzięki któremu kolejne szkoły podstawowe otrzymują nowoczesne i bezpieczne miejsca oraz place zabaw. Więcej uwagi poświęcimy też indywidualnemu podchodzeniu do potrzeb uczniów, wciąż odkrywając ich uzdolnienia i zainteresowania. W każdym uczniu drzemie bowiem jakiś talent. Każdy ma inne potrzeby rozwojowe, możliwości i pasje. Chcemy te pasje rozbudzać i rozwijać. Niezbędne do tego jest pomoc rodziców, współtwórców szkoły, blisko z nią współpracujących. Potrzebni są także nauczyciele i dyrektorzy z pasją, którzy potrafią umiejętnie wykorzystać różne możliwości wzbudzania zainteresowania uczniów. Bo szkoła to nie tylko lekcje, to także różne inne formy działań, dzięki którym uczniowie mogą uczyć się współpracy, zaangażowania, aktywności obywatelskiej, wrażliwości na potrzeby innych ludzi. Szkoła, która potrafi tego nauczyć, odpowiednio motywować uczniów, rozwijać ich talenty, to prawdziwa szkoła z pasją. Pozwolę sobie wtrącić, że ten rok jest ogłoszony rokiem szkoły z pasją. W nowym roku szkolnym 2011-2012 uczniom, rodzicom, nauczycielom, dyrektorom szkół, pracownikom i przyjaciołom oświaty życzę samych sukcesów, wiele wytrwałości oraz spełnienia wszystkich zamierzeń i planów. Mam nadzieję, że w rozpoczynającym się roku szkolnym pedagodzy przygotują dla swoich uczniów ciekawą i bogatą ofertę edukacyjną, dzięki czemu nauka w szkole będzie dla nich szczególnie interesująca i pasjonująca. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę o zabranie głosu panią Grażynę Sztak, wicemarszałek Senatu Rzeczpospolitej Polskiej.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że już tyle tutaj padło merytorycznych słów na temat zmian i projektów i propozycji na ten nowy rok. W związku z tym ja tylko się ograniczę do przywitania ciepłego Was wszystkich tutaj zgromadzonych, przede wszystkim uczniów, Waszych rodziców, opiekunów, nauczycieli, wszystkich zacnych gości, ekscelencje, samorządowców, na których to barkach spoczywa ta szczególna troska. No i zapewnić przede wszystkim, proszę Państwa, wszystkich Was, że już za 10 miesięcy mamy wakacje.
Wiedziałam, wiedziałam, że za to otrzymam oklaski, w związku z tym przejdę do meritum. Pan wojewoda również poprosił mnie, żebym w jego imieniu również przekazała te kilka, mam nadzieję, ciepłych słów. Rozpoczęcie roku szkolnego to ważny moment dla dzieci, ich rodziców oraz wszystkich osób związanych z oświatą. To czas wytyczania nowych działań i edukacyjnych zamierzeń na nowy rok szkolny. Szkoła obok rodziny pełni najważniejszą rolę w wychowaniu i kształtowaniu postaw młodych Polaków, wprowadzając ich w świat wiedzy i najważniejszych wartości. Uczy otwartości wobec innych ludzi i rozbudza ciekawość. Drodzy nauczyciele, jesteście mądrymi i niezastąpionymi przewodnikami w rozwoju edukacyjnym swoich uczniów. Życzę, by nie zabrakło wam nigdy zapału i determinacji do przekazywania im dobrych wzorców i wiedzy. Dziękuję wam wszystkim za to, że konsekwentnie, niezmiennie, z pełną